Bardzo mi jest miło, cieszę się, że Państwo jesteście z nami na tym wspaniałym odcinku naszego morza u wybrzeży Trójmiasta. Dzisiejsza konferencja w tak nietypowych okolicznościach związana jest z dniem urodzin posłanki tej ziemi przez wiele kadencji, pani poseł Izabeli Jarugi-Nowackiej. Dzisiaj właśnie jest jej rocznica jej urodzin. Chcieliśmy w związku z tym oddać jej pewien hołd i oddaję w tym momencie głos Robertowi Biedroniowi, aby właśnie to zrobił w naszym wspólnym imieniu jakby ruchu, całego ruchu.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie Państwa. Tak, dzisiaj jest wyjątkowa chwila. 61. urodziny Izabeli Jarugi-Nowackiej, posłanki tej ziemi, posłanki, która przez wiele kadencji pracowała dla dobra tego regionu, dla dobra Polski. Jej kariera polityczna, jej działalność społeczna na pewno Państwu jest dobrze znana. Bardzo nam brakuje oczywiście pani wicepremier. Myślę, że ta pamięć mieszkańców Pomorza i fakt, że za niedługo między innymi zostanie oddane rondo imienia Izabeli Jarugi-Nowackiej, są potwierdzeniem tego, że polityka uprawiana przez panią premier Izabelę Jarugę-Nowacką była polityką mądrą, rozsądną i z której korzystaliśmy wszyscy jako mieszkańcy nie tylko Pomorza, ale także całej Polski. Ubolewam nad tym, że dzisiaj na Pomorzu znajdują się kandydaci do parlamentu, którzy próbują odwoływać się do tej polityki, a kiedy żyła posłanka Izabela Jaruga-Nowacka, robili wszystko, żeby jej zaszkodzić, żeby jej nie pomagać w tej polityce, żeby tę politykę utrudniać. Obawiam się, że jeśli Iza, bo pani premier była moją przyjaciółką wieloletnią, wiele lat pracowaliśmy ze sobą, że jeśli Iza słyszy słowa Leszka Millera, który deklaruje, że będzie odwoływał się do spuścizny Izabeli Jarugi-Nowackiej, to się przewraca w grobie dzisiaj. Niedopuszczalne jest, żeby próbować manipulować opinią społeczną, jeśli chodzi o dorobek Izabeli Jarugi-Nowackiej. Leszek Miller zasłynął w polskiej polityce z seksistowskich wypowiedzi, z ignorancji w stosunku do równego traktowania kobiet i mężczyzn. Był politykiem, który często nie rozumiał Izabeli Jarugi-Nowackiej. Sama Izabela Jaruga-Nowacka opisywała politykę Leszka Millera w swojej książce Alfabet Jarugi-Nowackiej. Jak Państwo będziecie chcieli, mogę odczytać bardzo ciekawy fragment dotyczący Leszka Millera, którego nazwała
Politykiem marnotrawnym.
politykiem marnotrawnym. To już oddaje opinię Izabeli Jarugi-Nowackiej na temat tego polityka. Ten polityk dzisiaj próbuje odwoływać się do jej elektoratu. Nie dajcie się Państwo oszukać. Dlatego w imieniu całego ruchu Palikota chciałbym dzisiaj jako kandydat, lider listy ruchu Palikota w Gdyni i w Słupsku złożyć specjalne przyrzeczenie dla mieszkańców Pomorza oraz całej Polski, że będę kontynuował pracę mojej przyjaciółki, pani wicepremier, minister, ale przede wszystkim mieszkanki tej ziemi. I chciałbym Państwu przyrzec za pomocą Państwa, oczywiście mieszkańcom całego regionu i Polski, kilka ważnych kwestii dla mnie, którymi chciałbym się też zająć, kiedy będę pracował już w parlamencie. A wierzę, że w tym parlamencie ruch Palikota i moja osoba tam się znajdzie, bo wierzę w mądre państwo, w mądre społeczeństwo i nie jestem całkowicie przekonany, że 9 października oddamy mądrze głos. Zresztą sama Izabela Jaruga-Nowacka powiedziała kiedyś, że Polsce potrzebne są mądre rządy zamiast głupich wojen. Tę głupią wojnę mamy nadal. Mimo że brakuje Izabeli Jarugi-Nowackiej, mimo że mamy tak tragiczne wspomnienia z 10 kwietnia, to ta wojna polsko-polska trwa nadal. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać konkrety, skończyć z tą wojną i przyrzec kilka ważnych kwestii dla mnie. Po pierwsze, chciałbym dbać o godne życie każdego człowieka. Ponad 70% mieszkańców Pomorza deklaruje, że ma utrudniony dostęp do służby zdrowia. Musimy zrobić wszystko, żeby każdy człowiek, każdy mieszkaniec Polski miał równy dostęp do służby zdrowia. To nie jest łatwa polityka, ale zamiast tracić czas na kłótnie, może warto przyjrzeć się właśnie potrzebom ludzkim. I tą jedną z tych ważnych potrzeb ludzkich jest dostęp do służby zdrowia. Dlaczego tak mało rozmawiamy o przedszkolach i żłobkach? Jak można realizować mądrą politykę prorodzinną, kiedy młodzi rodzice nie mają przy kim zostawić swoich dzieci? To zresztą to był jeden z postulatów Izabeli Jarugi-Nowackiej, która ciężko pracowała na to, żeby dawać młodym ludziom szansę kariery zawodowej, jednocześnie decydując się na wychowywanie dzieci. W Polsce jest to utrudnione i należy zmienić tę politykę. Musimy dbać o rozwój edukacji, o rozwój edukacji wszystkich grup społecznych. Oczywiście w Gdyni jest to łatwiejsze, ale jak pojedziecie Państwo do Chojnic, pojedziecie Państwo, wyjedziecie już poza Gdynię, jest to bardzo trudne. Dbajmy o edukację, bo edukacja później skutkować będzie tym, że ludzie będą mogli znaleźć pracę, że będziemy likwidować bezrobocie. Rozwój infrastruktury transportowej. Ten problem znamy wszyscy. Ja jadąc dzisiaj spóźniłem się między innymi dlatego, że były straszne korki. Że nadal nie poradziliśmy sobie z Z SKM-kami, które są brudne, które mają stary tabor kolejowy, które są niedoinwestowane. To trzeba zmienić. Musimy mieć lepsze drogi. Tutaj mówię między innymi o budowie drogi S6, czy na przykład o lotniskach, które to jeden z tych postulatów od dawna się pojawia, lotnisko na przykład w Redzikowie, gdzie nadal to nie jest rozwiązane. Środowisko. To jest temat, który jest bardzo, bardzo bliski nam na Pomorzu. My mamy idealne warunki do tego, żeby rozwijać zieloną ekologię, nowoczesną ekologię. Ekologię nastawioną być może nie na atom, który budzi tak wiele kontrowersji tutaj na Pomorzu. Znamy problemy z elektrownią w Żarnowcu, ale czysta ekologia, zielona ekologia, nowoczesna ekologia, taką jak na jaką cały świat stawia dzisiaj. Rozwój gospodarki morskiej to jest oczywistość i tutaj nadal nie poradziliśmy sobie z tym problemem. Dlaczego kutry rybackie, które dzisiaj są oddawane na żyletki, nie mogą wozić turystów? To bardzo, bardzo tani biznes. Powiem Państwu, że wynajęcie tej łódki dzięki panu kapitanowi kosztowało grosze. Dlaczego nie stawiać na wykorzystanie umiejętności rybaków, sprzętu na rozwój turystyki? Na to nie ma w ogóle dzisiaj pomysłu na Pomorzu. Posłowie nie zrobili nic w zakresie polityki morskiej. Gdzie jest Narodowa Strategia Gospodarki Morskiej? Dużo się o tym mówi, ale nic nie zostało zrobione. No i oczywiście rzecz najważniejsza w kontekście Izabeli Jarugi-Nowackiej to równe traktowanie wszystkich obywateli i ochrona praw człowieka. Musimy doprowadzić do tego, żeby w państwie wszyscy byli traktowani tak samo. Chodzi o nie tylko o równość kobiet i mężczyzn, ale chodzi także o równość osób wierzących i niewierzących, o przyjazny rozdział Kościoła od państwa, którego dzisiaj brakuje. I chciałbym dzisiaj złożyć to przyrzeczenie w imieniu wszystkich członków ruchu Palikota. Potrzymasz? Dziękuję. Podpiszę się pod tym i razem rzuci... Dzięki. Podpisuję się przed Państwem, że będę dbał o te postulaty. Proszę bardzo. I to jest moje przyrzeczenie dla Pomorza, że jeśli będę w parlamencie, to będę pilnował tych tematów.
Starym morskim zwyczajem schowamy taką obietnicę, taki testament duchowo-polityczny Roberta Biedronia do, tak jak się to robi właśnie, już kapitan nasza jedynka z Gdańska,
Wie dobrze. Włożysz?
Jerzy Tarasiewicz, już nam tutaj o tym mówił, że to właśnie nieraz tego w swojej długiej karierze morskiej doświadczał tego, jeszcze byśmy chyba węże.
Dzięki. Patrzcie Państwo, jaką jesteśmy zgraną drużyną.
Nie.
Jeden zwija, drugi wkłada, trzeci trzyma.
Za dużo tych obietnic, bo nie chcą wejść.
Tu pan kapitan ma problem, ale...
Ojej. Powoli, powoli.
Kapitan ma problem z wkładaniem?
<laughs>
Młodszego tam daj, młodszego.
Nawiązanie do Leszka Millera, ale
Tak, już nie śmiejmy się z Leszka Millera więcej.
ten rodzaj nawiązań, do których nie chcę.
Młodszego.
Właśnie. No dobrze, to może ty, nasza z kolei kandydatka z okręgu Gdyni Słupsk.
Mogę to Dzięki.
Przedstaw się może Państwu.
Justyna Turwanicka.
Bardzo proszę. No i teraz, cóż, Robert, poniosłeś swoje zobowiązanie.
Janusz.
Tak, wszyscy razem bardzo prosimy o ten.
Pan kapitan gdzieś tutaj jest.
Wszyscy jesteśmy na tym. Proszę bardzo. To dla Izy, tak.
Wrzucamy, ale może tak jakoś daleko.
No to już sam
Co z ekologią w takim razie?
Z ekologią.
Nie, proszę się nie martwić o ekologię. Ta butelka jest napełniona powietrzem. Ona dopłynie do jakiegoś portu. Tak jak ruch Palikota 9 października dopłynie do Sejmu, tak ta butelka dopłynie do portu, gdzie ktoś będzie mógł odczytać moje przyrzeczenie.
Ja bym się przeszła.
Więc ta butelka jest w 100% ekologiczna. Dobrze zatkana korkiem, nie utonie.
Trzeba.
Wrzucam.
Brawo. Kapitan powiedział współrzędny, to podamy dla płetwonurków, żeby ją wyłowili.
Dzięki.
I będzie w
Tak.
Dobrze,
muzeum.
Płynie, proszę.
jesteśmy do dyspozycji Państwa teraz, jeśli chodzi o pytania.
To ja mam w takim razie pytanie do pana, tylko poproszę tutaj aż mój operator najdroższy się ustawi.
Bardzo proszę. Przepraszam.
Justynka, stawaj na miejsce.
Nie taki drogi. Proszę.
Podpisał pan przyrzeczenie, ale bardzo wielu polityków przyrzeka, obiecuje, a dlaczego w tej butelce nie znalazło się na przykład przyrzeczenie, co się stanie, jak pan tych obietnic nie spełni? Czy będą jakieś konsekwencje? Bo nie jeden przyrzeka, a konsekwencji nie ma żadnych, jak nie realizuje.
Usunę go z ruchu.
Dobrze, no więc przyrzekam, że jeżeli nie spełnię tych obietnic, Janusz Palikot będzie mnie mógł usunąć z tego ruchu, wrzucając mnie z tego podestu do morza. <laughs> Obiecuję, że pozwolę wykonać tę egzekucję.
Aż taki okropny nie jest.
Czy jeżeli dojdzie do takich drastycznych ruchów, to zostaniemy też na to, tak jak dzisiaj, na to przyrzeczenie zaproszeni?
Oczywiście w świetle kamer niestety pozwolę się wrzucić do morza. Obiecuję.
Panie Januszu, będzie pan pilnował dotrzymania?
Znaczy ja w ogóle chcę zrobić, tylko nie mogę zdradzić, bo to jest jeden z elementów naszej kampanii, ale wszyscy nasi kandydaci będą musieli złożyć pewną zaskakującą obietnicę. Oni jeszcze o tym nie wiedzą, <laughs> ale potem nie będą mieli już wyjścia. To nie będzie polegało na skakaniu w przepaść ani do morza, ani powyżej samego siebie, tylko na pewnej bardzo solidnej obywatelskiej gwarancji. I myślę, że jak się to wszystko powie publicznie, także każdy z imienia i z nazwiska pod pewnym skutkiem dla siebie samego. Skutkiem od razu powiedzmy nie finansowym, tylko właśnie skutkiem takim formalno-partyjno, moralno-społecznym, no to potem państwo już nie dacie żyć takiemu człowiekowi, który, czy mężczyźnie, czy kobiecie, która się do tego zobowiąże, a nie dotrzyma słowa. I to dotyczy i mojej prawej strony, i mojej lewej strony. Jest jeszcze z nami właśnie pan Ziemowit Bójko z partii Racja, też nasz kandydat. Ty jesteś na którym miejscu ostatecznie? Na ostatnim czy na drugim?
To jest jeszcze do uzgodnienia.
Jeszcze
Chcę negocjować.
To jest też przedstawiciel partii Racja, więc jego też, mimo że jest zaprzyjaźnionej partii, czeka to samo, jak nie dotrzyma słowa. Dobrze. To co, zapalamy ten silnik.
Będzie sporo ryb będzie w morzu.
Jeszcze jedno pytanie.
Wojtek, zapalaj silniki.
Ma pan kompleks Leszka Millera? Bo dużo pan o Leszku Millerze mówi podczas tej kampanii.
Tak. Tak.
Czy to jest jedyny problem kandydata do Sejmu w tym okręgu słupskim?
Nie, nie. To nie jest kompleks Leszka Millera, to Leszek Miller powinien mieć kompleks, ponieważ no, skończył bardzo źle, a obiecywał, że skończy dobrze. Ja kompleksów nie mam. Myślę, że tu raczej chodzi o przestrogę dla mieszkańców Pomorza, że ktoś próbuje wmówić nam niezłą ściemę polityczną i ostrzega mieszkańców Pomorza przed tą ściemą polityczną. Leszek Miller już raz rządził. Wiecie Państwo, jak skończyły się te rządy. Dlatego ostrzegam przed Leszkiem Millerem.
Ale ciekawe, bo przyjechał z Łodzi do wody.
Dzięki.
Nad morze. Tak?
No.
Pływał na łodzi pod wodą.
Pływał na łodzi.
Tutaj, tak.
Tak, wracamy.
Pływał na łodzi pod
Może jakby panowie chcieli posterować albo co, to by było fajnie.
Dobrze, to teraz możemy tam pójść. Coś chcecie sobie zrobić jeszcze chcecie.
Będziemy. Jak nam kapitan pozwoli.
Przepraszam, a czy mógłby pan przeczytać ten fragment o Leszku Millerze?
Dziękujemy bardzo. Chcecie Państwo?
Bo, to znaczy ja jak najbardziej, nie wiem jak reszta.
Oczywiście.
Dzięki.
Ale tu zaraz Państwo powiecie, że za dużo o Millerze, już nie chcę.
Nie, dlaczego? Bo ja potem to skomentuję.
Nie, ale nie.
Dobra.
To wie pan co, jeszcze jedna rzecz a propos tego Millera. Trzeba o tym mówić z jednego powodu. Mamy w Polsce zasadniczy podział nie między Platformą a PiS-em. Nie między prawicą a lewicą. Ten zasadniczy podział jest między partiami władzy. Platformą, PiS-em, PSL-em i SLD, a ruchem Palikota. To jest zasadniczy podział w Polsce. Te cztery partie, wiadomo jak one będą rządziły. One będą właśnie składały deklaracje bez żadnej gwarancji, że te deklaracje zostaną spełnione. Po to tylko, żeby zdobyć władzę. I tutaj dlatego przywołujemy takie postaci, jak Leszek Miller, żeby jakby przez pewne, można powiedzieć, symboliczne ich znaczenie w polityce. Wyraźnie ten rów tektoniczny między nami, ruchem Palikota, a tą bandą czworga, jak ich nazywa Korwin-Mikke, wyraźnie wskazać. A teraz fragment o właśnie Leszku Millerze pani minister Jarugi-Nowackiej.
Uwaga! Leszek Miller, hasło Leszek Miller. Polityk marnotrawny. Przetracił poparcie opinii społecznej jak dziad fortunę w Monte Carlo. Po wyborach 2001 roku wydawało się, że lewicy nikt i nikt nie jest z rządowych gabinetów przez co najmniej dwie kadencje w stanie wyrzucić. Ale okazało się, że programowy nihilizm, zapatrzenie w USA, interesy przedsiębiorców i liberalny plan Hausnera spowodowały załamanie. Autorski pomysł lewicowego premiera, żeby oddzielić gospodarkę od strefy socjalnej, bo jedna jest naukowa i obiektywna, a drugą się będzie realizować, jeśli starczy pieniędzy, musiał przynieść ogromne niezadowolenie społeczne. A afery? Oczywiście też, ale afery są tylko rezultatem choroby, którą jest egoizm i brak poglądów. Jak Boga nie ma, to wszystko wolno, pisał Dostojewski. Dla lewicy takim Bogiem musi być wiara w sprawiedliwość społeczną i walka z wyzyskiem. Jak tego Boga zabraknie, to pojawiają się baronowie, afery i prywata. Hasło o Leszku Millerze.
To pytanie nieskromne.
Wyobrażają sobie przyjazny rozdział Kościoła od państwa?
No bardzo prosto. Nie będziemy wsadzać biskupów do więzienia, ale już dzisiaj radzimy zacząć się odchudzać.
Ja mam jeszcze jedno pytanie odnośnie zielonej energii, jak pan to nazwał.
Tak?
No w obecnej chwili cała Europa, ile mi wiadomo, dalej stawia na atom. Zostało już udowodnione, że w naszych warunkach Polski wszelkie inne źródła energii są no, nieopłacalne i niewydajne.
Nie, zaraz, moment, to na ten temat ja powiem dwie rzeczy takie ogólne dotyczące naszego programu w sprawie energetyki.
Nie.
Po pierwsze, gazyfikacja węgla kamiennego.
No też, wymieniałem dopiero w roku.
To jest technologia, którą państwo polskie powinno rozwinąć i ona wymaga co więcej inwestycji państwowych, publicznych. Bo to jest za duża skala wydatków, żeby zrobiło to pojedyncze przedsiębiorstwo, czy to jest Jastrzębska Spółka Węglowa, czy Bogdanka, chociaż obie są na giełdzie, nie dysponują dostatecznie dużymi środkami do czegoś takiego jak gazyfikacja węgla kamiennego. Ta technologia musi być oczywiście bezpieczna z punktu widzenia emisji CO2 i dlatego potrzebne są nakłady, ale ona ma jedną wspaniałą cechę, że ona właśnie zagospodarowuje ogromną ilość węgla kamiennego, który my mamy. Dwa, oczywiście należy w sposób bezpieczny dla środowiska także poszukiwać gazu łupkowego. Tutaj też państwo powinno być bardziej aktywne niż jest. Po trzecie wreszcie, to jest sprawa, którą my podnosimy prawie przy każdym spotkaniu, no jednak tak jest, że te wszystkie rodzaje odnawialnych źródeł energii, nawet jeżeli dzisiaj są droższe, tak samo kiedyś było z oczyszczalniami ścieków, że były droższe niż szamba tradycyjna. No ale jednak rozwój technologii przez ileś lat doprowadził do takiego obniżenia, że to już wiemy, że jest taniej wybudować wspólne oczyszczalnię ścieków niż utrzymywać ileś tych indywidualnych szamb. I tak samo będzie z tymi wszystkimi odnawialnymi technologiami energii. Niemcy podjęły bardzo ambitne zadanie przestawienia w 60% swojej energii na właśnie ten kierunek i my musimy, licząc na to, że te nakłady, które poniosą Niemcy, tak obniżą technologię, musimy iść też tą drogą. Ja się całkowicie, powiedzmy, nie wyrzekam energii atomowej, ale na przykład jest koncepcja w Kaliningradzie, Rosjanie chcą budować tą energię atomową.
Tak.
Być może warto przeprowadzić z nimi negocjacje, które dały...
Ale to niech społeczeństwo zdecyduje o tym.
Tak.
Potrzebne jest referendum, a nie z góry narzucanie takich decyzji. Budowa elektrowni atomowych budzi kontrowersje i należy tę decyzję przekonsultować ze społeczeństwem.
Pełna zgoda.
Niestety właśnie o to chodzi, że budzi kontrowersje, bo to społeczeństwo nie podejmuje takich decyzji zazwyczaj racjonalnie, tylko powodowane podaniami fałszywymi.
Więc to musi być poprzedzone debatą.
Ale to niech trwa debata.
No oczywiście.
Bez świadomości początkowych.
W ogóle państwa obywatelskiego nie będzie, jeżeli najważniejsze sprawy, in vitro, liberalizacja ustawy aborcyjnej, właśnie energia atomowa, nie będą rozstrzygane. Po pierwsze w ogóle rozstrzygane, bo to jest esencja polityki. Polityka to nie autostrady.
Polityka to właśnie przegadanie spraw światopoglądowych i uzyskanie zgody społecznej na to, jak to ma wyglądać. I udział obywateli w rozstrzyganiu. No to jest istota polityki, istota państwa obywatelskiego, której w ogóle u nas nie ma. U nas nie ma żadnych referendów, żadnych prawdziwych debat i nie ma tak naprawdę, a politycy uważają za cnotę, kiedy mówią, my się sprawami światopoglądowymi nie zajmujemy, bo my się zajmujemy polityką. No i co z tego, że będziemy mieli autostradę, po której będzie Rydzyk jeździł?
Swoim Maybachem.
Panie pośle, a czy może pan skomentować pomoc prawną udzieloną władzom białoruskim przez naszą prokuraturę?
To jest żadne wielkie osiągnięcie. No to znaczy, tu chyba ocena jest wspólna i jednoznaczna, to była kompromitacja i w związku z tym głowy powinny polecieć.
Ale nie poleciały. Nie poleciały.
A no właśnie.
Mało tego, wydaje mi się, że prokurator generalny jest nie do ruszenia, bo prokuratura jest niezależna, samorządna i nie wiadomo, co z tym zrobić.
Ale
Nie, nie ma czegoś takiego, że prokurator jest nie do ruszenia.
jest minister spraw zagranicznych, to pokazuje też słabość rządu Donalda Tuska. Tutaj nie ma żadnych wyciąganych konsekwencji, zresztą to nie jest pierwsza wpadka.
Ale mnie w tej chwili interesuje to, jak i co zrobić, żeby tacy ignoranci nie zajmowali się poważnymi rzeczami.
Odpartyjnić państwo, które jest zbyt twarde.
Wybrać ruch Palikota, ruch społeczny.
Zakazać pełnienia funkcji.
Proszę pana, to tutaj padły takie słowa o mądrych rządach. Tuwim napisał, niech prawo zawsze prawo, znaczy daj rządy mądrych, dobrych, prawych ludzi. To już, proszę pana, bo tak, to już 100 lat temu było.
Słuchajcie, zanim dopłyniemy do brzegu, wejdźmy, posterujmy tą łódką Palikota
Tak.
Grzesiu, idź za
do tego.
Zostawię.
panami.
Tak.
Bardzo dobrze.
Dobra. I jak? Panie kapitanie, w którą stronę?
W prawo, cały czas w prawo, mocno.
Ja to najchętniej w lewo albo po środku.
Ale to można wtedy zakręcić ostro.
Dobra. Jeszcze w prawo cały czas?
Tak, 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 tak.
Wow.
Daj mi ten.
No dobra, słuchajcie, to basta w trosce o wspólne nasze
Ja... Janusz.
Co łatwiejsze, sterowanie
Dzięki.
bezpieczeństwo.
Nie, nie, oddajemy kapitanowi.
statkiem czy bardzią?
Nie, statkiem jest łatwiejsze mimo wszystko.